Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. W sumie to takie oszukane powitanie, bo przed chwilą zakończyłam vloga, ale dzisiaj spędziliśmy mega kreatywnie dzień z rodzinką. Jak chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to oczywiście zapraszam Was do obejrzenia tego vloga, tym bardziej, że na samym końcu czeka dla Was niespodzianka. A sponsorem dzisiejszego vloga jest Album Przygód dla Rodziny, czyli nic innego jak album, który zawiera aż, uwaga, pięćdziesiąt pomysłów na spędzenie wolnego czasu razem ze swoją rodzinką. A co jest najciekawsze w tym albumie, to fakt, że kiedy macie wolny dzień i nie macie zupełnie pomysłu, co możecie fajnego porobić, to są tutaj zdrapki, więc wybieracie sobie cokolwiek, nie wiecie, co czyha w środku, zdrapujecie. Pod tym macie informacje, jakie macie zadanie, co macie do zrobienia, co musicie przygotować i z całego zadania robicie sobie zdjęcie na pamiątkę i tym samym właśnie powstaje nam taki cudowny album wspomnień, czyli coś, czego nam nikt nie zabierze. W świecie komputerów, telefonów, portali społecznościowych takie albumy to jest naprawdę bardzo fajna opcja na zatrzymywanie wspomnień, no i dodatkowo właśnie spędzenie kreatywnie wolnego czasu, bo wiadomo, w nasze życie wkra- wkrada rutyna, wpływu na to nie mamy, więc jeżeli chcecie zobaczyć, bo ja to nagrywam już w sumie na koniec, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonywaliśmy jedno zadanie, jak spędziliśmy czas razem z naszą córeczką, to zapraszam Was do materiału, który przygotowałam. Żeby zacząć naszą zabawę, musimy najpierw zdrapać i dowiedzieć się, jakie jest nasze zadanie na dzisiaj. Ale zanim to zrobimy, to tutaj na samym wstępie e, mamy taką rubrykę. Nasza wspólna przygoda. Wpiszcie swoje imiona, także wpisujemy imiona najpierw. Jak wpisujemy? Mama, tata, Gloria? Czy imiona normalnie?
Imiona. Napisane imiona.
No to dobra, to mama pisze pierwsza.
Moje imię to nie tata. Popatrz, co tu jest?
Kinga.
Co tu jest za książka?
Tatuś wpisuje, proszę bardzo. Dasz radę?
Ja mam pisać?
Tak.
Gloria, wpisz proszę.
Brawo! Mamy już wpisane imiona. Okej, no to teraz lecimy z naszą y, zabawą. Zdrapki. Mam przygotowaną monetę do zdrapywania. Gloria zdrapuje, tak? Mamy tu przeróżne zadania. A my sobie dzisiaj wybierzemy... Proszę, dzisiaj się pobawimy i wyżyjemy się artystycznie. Także mamy takie zadanie, nazywa się Jak Indianie. Pora jest dowolna, czas to jest godzina dwie. Także zaczynamy zdrapywanie. Proszę, tak to wygląda. I Glorusia zdrapuje. Proszę, zdrapujemy tutaj. Trzymaj monetę, tatuś pomoże, tak? Trzymaj. Tak, i tu.
Ok, więc nasze zadanie brzmi tak. Dzisiaj przydadzą Wam się farbki. Zadanie nie będzie skomplikowane, ale wierzymy, że przyniesie Wam wiele radości, uśmiechu i radości. Wyjdźcie na zewnątrz, to już mamy, i znajdźcie ładne, większe kamienie.
Jesteśmy. Uuu.
Za pomocą farbek zmieńcie je w zwierzątka i dajcie im imiona.
Już jedziemy, już, już jedziemy po kamienie. Fajnie?
Postarajcie się, mają wyjść na tyle fajnie, abyście potem chcieli je postawić jako ozdoby w domu. Wujek Dawid na pewno się ucieszy, jak zobaczy ozdoby w postaci kamieni w domu. Także zaczynamy od czego? Nie mamy farbek, więc lecimy.
No ale musimy jechać, bo ona już chce jechać.
Musimy już jechać, tak. Jedziemy do sklepu, kupujemy farbki, pędzle, później yy, zobaczymy, gdzie będziemy to w ogóle malować, ale tak, przede wszystkim najpierw zabieramy się za kupienie przyrządów do tego potrzebnych, także lećcie razem z nami.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's
Jesteśmy teraz pod sklepem Teddy yy, i idziemy wybrać pędzelki i te. I farbki. Bierzesz koszyczek? Bierzemy? Trzymaj.
up and hit the road.
Idziemy.
I just gotta have some fun. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You,
Tu są jakieś farby, ale one są strasznie duże. Tu mam ewentualnie coś takiego. Ops. Farby akwarelowe. Czy akwarelowe farby nadają się do kamieni? Weźmiemy jeszcze pędzelki. Ale tego jest, co? Popatrz. To są jakieś dziwne, włochate, to może nie. Ale, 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 ale.
Akrylowe.
A te są jakie? Akwarelowe. Akwarelowe się nie nadają? To są akrylowe.
Tak?
Tak, to takie będą lepsze?
No, tak było napisane na tym.
Pędzelki mamy wybrane. Weźmiemy sobie takie większe, żeby pomalować na przykład całego kamienia na jakiś kolor. Tu mamy takie bardziej precyzyjne. I jeszcze coś takiego. Myślę, że to będzie spoko. No i teraz farby. Tatuś tu wyczytał, że najlepsze będą akrylowe. Więc mamy coś takiego. Fajne takie klasyczne kolory, ale duże są te farbki strasznie, nie?
A nie lepszy ten zestaw dwadzieścia cztery razy dwadzieścia?
Czyli te?
No.
Tak?
No. Ile to kosztuje?
Popatrzę, czy to są wszystkie kolory. A są wszystkie. Fajne to, no. Wiesz, ile to kosztuje?
I masz zamykane w tych tubeczkach.
Tak. trzydzieści złotych.
No, to spoko.
Takie bierzemy?
No.
To chyba takie, bez brokatowych, nie? Takie klasyczne.
Tam też masz brokatowe chyba.
Nie, tu nie ma akurat.
A, no to klasyk, no.
To weźmiemy chyba te, no. Ładne, co? Bierzemy takie farbki? Tak? Tak, przetestuj, czy tak, czy spoko. Zbadaj wzrokiem, czy jakiegoś kolorku nie brakuje. Spoczko? To bierzemy te. Dobra, no chyba wszystko mamy.
Dobra, to lecimy.
you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive Through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night,
Mamy wszystko, więc lecimy do kasy.
the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs, dancing by the lakeside. Gonna do it while we're young. In a moment it will all be gone. You,
Idziemy teraz w poszukiwaniu kamieni, które będziemy malować na zwierzątka. I już mamy pierwszy problem, czyli to, że moje wyobrażenia troszeczkę inaczej wyglądają niż rzeczywistość. Yy, wymyśliłam sobie, że pójdziemy w taką trasę, yy, gdzie byliśmy kiedyś na spacerze, jak byłam już w zaawansowanej ciąży. I tam yy, wygląda to naprawdę bardzo ładnie, jest takie fajne yy, zejście do rzeki. Tylko problem w tym, że wydawało mi się, że ta trasa jest krótsza. A tak ile było? Połowa drogi? Co? Chyba w połowie drogi, wydaje mi się, stwierdziliśmy, że rezygnujemy. Idziemy jednak w inne miejsce, no bo wracać później z kamieniami, tym bardziej, że nie mamy jeszcze wózka, nie wzięliśmy ze sobą wózka, no to troszeczkę słabo. Także lecimy w inne miejsce i miejmy nadzieję, że uda nam się tam znaleźć ładne, dorodne kamienie.
you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray.
Mąż mnie zabrał i mówi, wybierz co chcesz.
Wybieraj, tu masz kamienie. Patrz na kamień.
Jesteśmy już nad wodą i wybieramy kamienie. Myślałam... Proszę. Coś, ten, ten design fajny, popatrz.
Mhm.
Chodzi o to, żeby zrobić takie, myślę, takie płaskie po prostu zwierzątka, nie?
No.
Jednego kamienia mamy. Ile wybieramy? Trzy?
No.
Tak? To ładny kamień? Ładny.
Ja, ja se tego wezmę.
No ja widzę, że ty masz jakąś tu inwencję twórczą, w sensie co?
No tu głowę o, odrysuję. I tu będzie ogon.
No dobra, spoko. Okej, no to mamy dwa kamienie. Jesteśmy już na naszym placu, nie wiem jakim, chciałam powiedzieć. I mam ze sobą właśnie album przygód. To, co warto wspomnieć, to fakt, że ten album jest taki mega sztywny, więc możecie go zabrać nawet w jakąś podróż, w każde miejsce, bo mamy tą gwarancję, że on nam się nie zniszczy. I tak poza tym też jest to fajna opcja na zbliżający się Dzień Dziecka, także myślę, że warto skorzystać. Jest to taka fajna forma rozrywki w sytuacji, gdy każdego z nas dopada nuda i czasami nie wiemy, co zrobić z dziećmi. My akurat mamy ten minus, że Glorusia jest jeszcze malutka, więc ten album będzie fajny dla takich trochę większych dzieci, no bo my mamy jeszcze dzidzię, która wszystko wkłada do buzi.
Która wszystko wkłada do buzi, yy, więc może być tutaj ciężko, ale jakoś spróbujemy, tak? Już chcę malować, także zabieramy się za malowanie. Mamy takie kamienie, proszę bardzo, różnej wielkości. O! Jaką masz wizję na kamień? Na kamienie?
Ja już mam przygotowaną.
Tak? Na ten sensie ten? Okej, ja pomyślałam na przykład, żeby tego kamienia zrobić w formie takiej rybki, a na ten, nie wiem, żółwia na przykład, coś w tym stylu. Myślałam też żyrafa albo, albo zebra, ale nie ma takiego kamienia. Chyba że, no nie wiem, zobaczymy. No to co, zabieramy się za malowanie?
Tak, a możesz tego nie gryźć?
Może najpierw, chodź Glorusiu. Może najpierw z Glorią, bo zobaczymy, ile nam zejdzie.
Suping!
Czy nie zejdzie nam za długo, bo też za jakiś czas będziemy musiały się zbierać spać, prawda?
Make it this, this summer night, this summer night, this summer night, this summer night, this summer night. Someday we will look
Wojtek maluje teraz takim srebrnym i bardzo ładnie mu yy, kryje, natomiast my mamy, my mamy takie zielone, jest troszkę gorzej.
Tylko że ja tego dosyć dużo, tylko że ja tego dosyć dużo daję, nie?
Co? Co się dzieje? Proszę. Tak jak mówiłam, jest to zaba- <laughs> zabawa raczej dla... Chodź, mamy kwiatuszka, zerwiemy kwiatuszka, też tatusiowi kwiatuszka. Tak jak mówiłam, raczej jest to zabawa dla trochę starszych dzieci. Ale postanowiliśmy, że spróbujemy. <laughs> Zawsze to jakieś nowe doświadczenie, co? I nauka cierpliwości. Tatusiowi dasz kwiatuszka? Proszę, tatuś.
Dzięki.
<laughs> Co prawda nasze zwierzątka nie są jeszcze gotowe, ale zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, ponieważ w albumie przy każdym zadaniu macie tutaj, przy każdej zdrapce tako, takie okienko, gdzie jest y, możliwość wklejenia zdjęcia. Fajna sprawa, tym bardziej, że teraz właśnie instaxy czy te zdjęcia kwadratowe. Co tu się dzieje? Halo! Są bardzo popularne. Także cykamy sobie zdjęcie i Glorusia chyba kończy zabawę na dzisiaj. Rodzice będą kontynuować, tak? A my jak skończymy, to Wam pokażemy oczywiście efekt końcowy. A teraz cykamy szybką fotę, póki nasza dzidzia jest jeszcze cierpliwa, co? Uwaga, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Teraz tylko kwestia wywołania.
back, and our hearts will be whole again. I want to remember all that happened to us. 'Cause I, I wanna drive through the summer.
Wróciłyśmy z Gloruśką i popatrzcie, jakie tutaj się zadziały czary. Wojtek zrobił krecika. Ja nawet nie sądziłam, że mój mąż ma taki talent artystyczny. Ja tutaj właśnie lecę z żółwiem. Co się dzieje?
Patrz, malujemy. Tu patrz, jaki krecik fajny. Popatrz.
Aaaa! Patrz, kreta! Kreta! Patrz, fajny? Fajny?
Gloria jest z Wojtkiem, także teraz ja wyżywam się artystycznie. Zrobiłam już pierwsze zwierzątko, czyli żółwia. Nie wiem, czy to będzie widać. No, moje zwierzątko nie wygląda tak ładnie, nie jest tak dopracowane jak, jak mojego męża, ale nie jest źle, myślę, nie ma tragedii. Chyba każdy rozpozna, że jest to żółw. Teraz zabieram się za drugie zwierzątko. Mam tutaj takiego kamienia w takim kształcie i stwierdziłam jakoś tak od razu, gdy zobaczyłam ten kamień, to stwierdziłam, że e, widzę tu rybkę. Także lecę z rybką. Mam taki śliczny, błękitny odcień i zaczynam właśnie od niego. Nie wiem, o co chodzi, czy Wojtka kamień był taki gładki, ale czy to kwestia pigmentacji tych yy, farb. Ale jak on zaczął malować, to mu tak ślicznie pokrył cały kamień, a u mnie jest troszkę gorzej. Chociaż widzę, że ten niebieski nie jest taki zły. Także lecę z tematem. W ogóle mm, fajna forma takiego relaksu. Ekstra sprawa. Dawno nie robiłam takich rzeczy. Ostatnio to chyba w szkole. Na jakiejś plastyce czy coś, także mega. Zajmuję się teraz takimi elementami jak płetwy, powiedzmy ala łuski. Na pewno tutaj łusek nie mam zamiaru malować. Nie mam do tego takiej ręki, wprawy, no i sprzętu przede wszystkim, tak mi się wydaje. I przy okazji chciałabym podrzucić Wam dziesięcioprocentowy kod rabatowy na albumy. Tutaj Wam się właśnie wyświetla. Ja mam tutaj akurat album przygód dla rodziny, ale w ofercie znajdziecie również album przygód dla par, album przygód igraszki oraz album przygód dla przyjaciół. Także każdy znajdzie coś dla siebie. To było najlepsze przejście na YouTube, jakie mogliście zobaczyć. Patrz ojciec, co tu matka namalowała. <laughs>
Najładniejszy kret, najładniejszy.
Ale wiesz, że ja to robiłam tak totalnie na szybko. No.
To nie jest usprawiedliwienie, kret najładniejszy.
Nie no, ale znaczy zgadzam się z tobą, że kret najładniejszy, ale przyznaj, że nie są złe. Jak na to, że tak na szybko robione.
A co to są za zwierzęta?
No psz, nie gadaj. Ty jaja robisz ze mnie?
Co to są za zwierzęta?
No Wojtek!
To jest jakiś chrząszcz i co to jest?
Nie, u góry jest rybka, to od razu widać. A na dole jest żółw.
Widziałaś niebieskie ryby?
Ty, co ty gadasz? Mieliśmy niebieską rybę kiedyś, nie pamiętasz?
A co to jest to tu?
Żółw. Skorupa jego. <laughs>
Czemu ten żółw nie ma szyi?
Bo mu się schowała. Fajne? Ale wiesz, co jest jeszcze najśmieszniejsze? W zadaniu było, że mamy nazwać.
No.
Gdybyśmy mieli dzidzię trochę starszą, to by sama nazwała, ale tak to musimy zrobić to za nią.
No. No.
<laughs> Dawaj, ja bym nazwała X Y Z.
Nie wiem.
<laughs>
Może być.
Tak?
Mm.
Dobra, i będzie X Y Z. Tak trochę poszliśmy na łatwiznę, ale lepszy ryc niż nic, nie?
Pewno.
To teraz lecimy wywołać zdjęcie.
Mm.
I wkleić do albumu.
This summer night, this summer night, this
Szybka teleportacja do Rossmanna. Przyszliśmy wywołać zdjęcie do albumu. Teraz pytanie do Ciebie. Które według Ciebie będzie spoko? To?
Hm.
Czy to?
Chyba razem jak jesteśmy, nie?
Tak? Myślisz? Bo to jest takie, wiesz, tu widać tą pracę, nie?
Hmm.
A tam w sumie widać pędzle i farbki, więc jak uważasz?
No to chyba jak razem jesteśmy, nie?
Dobra. Pokażę ci coś w ogóle. Mam nawet taśmę dwustronną. Przygotowałam się na wszystko.
Ile tego dałeś?
Jedno. A co? Czemu pytasz?
Co? Spoko.
Spoko? To jest na całą stronę albumu. No przyznajcie, po prostu wymierzone w punkt. Tutaj są zdjęcia takie typowo wielkości, jak robi Instax. I wydaje mi się, że w Rossmannie jest taki rozmiar zdjęcia właśnie. Ale nie wiem, przyszliśmy w sumie na ostatnią chwilę, więc dlatego tak wyszło. Także mm, no, chciałabym bardzo wkleić to zdjęcie, ale się nie da. Także ja już to po prostu zrobię poza filmem. Wywołam sobie zdjęcie takie mniejsze i tutaj wkleję. Dajcie znać, jak podoba Wam się taka forma spędzania czasu z rodziną. Według mnie to jest naprawdę mega sprawa. Tym bardziej jak ma się starsze dziecko, które tak się cieszy z odkrywania takich właśnie zdrapek. Więc korzystajcie z okazji Dnia Dziecka z kodu rabatowego, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!
this summer night, these summer nights, oh, these summer nights.